Wszystkie zbrodnie Putina. Powiem herezję. Historia jest fatalną nauczycielką. W teorii wygrywają w niej górnolotne słowa i piękne idee. W praktyce zbrodnia polityczna najwyraźniej się opłaca. Najpaskudniejsi zbrodniarze Iwan Groźny, Henryk ósmy Tudor, Piotr Wielki, Tamerlan czy Stalin umierali we własnym łóżku. Jeśli ktokolwiek płacił za ich winy, to mniej utalentowani następcy, a przede wszystkim własne narody. Gdyby synowie Cromwella, Duvaliera mieli talenty swoich ojców, a generalissimus Franco czy przewodniczący Mao posiadali dzieci, stworzone przez nich systemy trwałyby dalej, jak nie przymierzając dynastia Kimów w Korei. Zbrodniarzy, którzy czasami jednak odpowiadają za swe zbrodnie, należą zazwyczaj do pechowców, obalonych przez przemoc z zewnątrz. Bez wojny hitleryzm pewnie trwałby aż do naturalnej śmierci Führera, a faszyzm, nawet pobity, mógłby się przepoczwarzyć, gdyby tylko Mussoliniego nie zabili partyzanci na usługach Moskwy. A on sam, jak marszałek Pétain, dożyłby swoich dni w luksusowym ośrodku odosobnienia. Jaki los spotka Putina, nie sposób dziś przewidzieć. Tyle razy powinien być zlikwidowany lub przynajmniej usunięty, a wedle licznych powtarzających się plotek nawet nie żyje. Jednak jestem dziwnie przekonany, że owymi plotkami steruje specjalna komórka działająca na osobiste zlecenie neocara. Ten zaś, wnosząc po dokonaniach, ma się zaskakująco dobrze w odróżnieniu od jego wrogów, którzy mrą jak muchy. Przy okazji stanowi on zadziwiającą syntezę jakiegoś występnego rzymskiego Cezara i współczesnego mafioza. W dodatku mafioza o mentalności żulika. Z rzymskich Cezarów wziął myślenie imperialne, rozkoszowanie się blichtrem władzy, te wszystkie luksusowe rezydencje, kochanki, ceremoniał, przypisywanie sobie czynów na miarę herosów pod wodą, w przestworzach czy na macie sportowej. Z mafiozów natomiast wziął mściwość przekraczającą potrzeby utrzymania się przy władzy oraz zwyczaj pozostawiania podpisu pod zbrodnią, mimo równoczesnego perfekcyjnego ukrywania sprawców i dowodów własnej inspiracji.
Wachlarz jego dokonań jest imponujący. Od aktów masowego terroru po zabójstwa polityczne. Zaczęło się od wysadzenia bloków w Moskwie i Wołgodońsku, e, mających usprawiedliwić bezlitosny atak na Czeczenię. A potem już następowały kolejne krwawe incydenty, w których czuje się łapę Kremla. Być może zamach na teatr na Dubrawce w dwa tysiące drugim roku, gdzie w wyniku akcji zginęło co najmniej stu trzydziestu widzów i wszyscy napastnicy, nieoficjalnie mówi się nawet o trzystu ofiarach, czy atak na szkołę w Besłanie w dwa tysiące czwartym, zabitych i rannych ponad tysiąc sto, były oryginalnym pomysłem Czeczenów. Osobiście podejrzewam wpływy agentury i rolę prowokacji. Ale już pacyfikacja, w której masowo zginęły i dzieci, i Bogu ducha winni widzowie w teatrze, została przeprowadzona wedle najlepszych bolszewickich wzorów. Trudno też dowieść, że Władimir Władimirowicz odpowiada osobiście za zestrzelenie samolotu Malaysia Airlines nad obwodem donieckim. Kiedyś prawdę ujawnią rosyjskie archiwa, ale już sprawstwo w kwestii katastrofy polskiego Tupolewa pod Smoleńskiem nie budzi moich wątpliwości. Wyznał mi kiedyś superszpieg Suworow, że najlepszym dowodem na zamach jest zachowanie Rosjan po tej katastrofie. Ówczesny premier Federacji Rosyjskiej miał przecież dość powodów i możliwości przy absolutnym braku skrupułów, by tego dokonać. Wyrok na Lecha Kaczyńskiego, moim zdaniem, zapadł już po słynnym wiecu w Tbilisi, kiedy walnie przyczynił się do zahamowania agresji na Gruzję. Nieznane pozostawało jedynie czas i miejsce. Pytanie, dlaczego wszyscy ludzie Tuska bronią wersji pancernej brzozy, wystawiając Putinowi certyfikat niewinności, jest już kwestią co najmniej zagadkową. W kategorii zabójstw politycznych autorzy C I A Story mogliby się uczyć od postsowieckiego dyktatora. Bez skrupułu wykańczano w prezencie z okazji urodzin albo innych świąt przeciwników politycznych, takich jak Borys Niemcow, krytyków reżimu, tu przykładem dziennikarka Anna Politkowska, byłych funkcjonariuszy uznawanych za zdrajców, Aleksander Litwinienko, czy dawnych przyjaciół i sponsorów jak Borys Berezowski. Zabójstwo doskonałe, niczego nie można udowodnić, ale wiadomo, że nie Była to śmierć naturalna. Na tym tle zabójstwo Jewgenija Prigożyna przy pomocy katastrofy lotniczej było oczywistą konsekwencją jego buntu przeciwko długoletniemu patronowi i rozkazodawcy. A więc zemsta uzasadniona. Wśród niedoszłych ofiar jest też prezydent Ukrainy Juszczenko, który cudem uszedł z życiem, podobnie jak Aleksiej Nawalny, którego odratowano za granicą, ale kiedy wpadł w szpony reżimu, nie czekano długo na decydującą, tragiczną poprawkę. Trudno wyliczyć też listę bardzo długą tajemniczych zgonów, samobójstw i wypadków wśród prominentów, oligarchów w Rosji już po agresji na Ukrainę. Może nie za wszystkimi stoją służby, ale podejrzewam, że za wieloma z nich tak. Jeśli idzie o motyw tych wszystkich działań, które nie zawaham się nazwać egzekucjami, rzadziej chodzi o doraźny interes. Wedle zasady martwy pies nie gryzie. Częściej o zemstę lub zbrodnię na pokaz, by przerazić innych. Szkodliwość Nawalnego w kolonii karnej pod Selechardem, gdzieś w tundrze przy ujściu Obu do Oceanu Lodowatego, była minimalna, a możliwość konkurowania w wyborach prezydenckich znikoma. A jednak nie miał szansy przeżyć. Ulubioną metodą każdego tyrana jest zarządzanie strachem. Bez strachu nie udałoby się skłonić do milczenia społeczeństwa i wysyłać setki tysięcy młodych ludzi na śmierć w bezsensownej wojnie, której nie da się wygrać. Bez straszaka militarnego, a najlepiej atomowego, rządy krajów cywilizowanych dawno pozbyłyby się ludobójcy, zaś odpowiednie komando dostarczyłoby go przed trybunał w Hadze. Kto widział film Air Force One, wie, że jest to technicznie wykonalne. Ale, ale wszyscy się boją. Nawet w sytuacji, kiedy po prostu strach się bać. Czasami wydaje mi się, że rzeczywistość to też baśń. Tylko w odróżnieniu od tej sielskiej, anielskiej z happy endem dość ponura. Urok baśni. W nowych baśniach często bywa, że zło z dobrem wciąż wygrywa. Smok nie zdechnie gdzieś pod płotem, lecz szewc wyjdzie na idiotę. Głupi brat zostanie głupi. Rad proroka nikt nie kupi, a kopciuszki książąt licznych mogą mieć w domach publicznych.
Lecz są kraje, gdzie wciąż dziecko wierzy w bajkę staroświecką. Tam uczciwych moc bojarów pod rządami dobrych carów. Złote rybki są dla ruskich, wożą konie ich garbuski, a żar ptice jak głowice rażą wrażą okolice. Tylko czemu lud bez żalu zwiewa z raju do realu? Po moim tekście Traktory zdobędą wolność odezwało się mnóstwo miłośników wsi i rolnictwa i to nie tylko wśród pań przekonanych, że każdy rolnik to swawolnik. Wielokrotnie przypominano hasło żywią i bronią. Rzadziej wypominano wady krytykowane nad Wisłą od czasu satyry na leniwych chłopów. Widz podpisujący się Acisek zauważa. Pełna zgoda. Chłop nie tylko żywi i broni, ale także przechowuje nasze dziedzictwo. Dzięki niemu mamy jeszcze wciąż swoje oberki i kujawiaki, a nie walce i tanga, jak jaśnie państwo. No tango to akurat nie jaśnie państwo. E, to chłop, a nie Kmicic obronił Polskę przed potopem szwedzkim. Nawet gardzący Polską król Jan Kazimierz musiał to docenić i przyrzekł znieść poddaństwo, o czym wkrótce zapomniał. Elżbieta z kolei przypomina najważniejsze postulaty rolników. Zamknąć projekt Zielony Ład w całości, towary ukraińskie przyjmować tylko według norm europejskich i to od firm zarejestrowanych na Ukrainie. Proste? No, chyba nie proste, skoro jeszcze nie zrealizowane. A Janina podaje jako wzór turecką politykę rolną. Swoje produkty, swoje uprawy równa się bezpieczeństwo nasze. Samowystarczalny spichlerz. Tyle, że Turcy nie weszli do Unii. No i dobrze im z tym. Natomiast Hanna prorokuje. Za rolnikami pójdą kibole. Wezmą za sobą widelce i transparent z napisem Euro złodzieje, idziemy po was. No, zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Bo już z uwag Jacka przebija pesymizm. Obawiam się, że na wiosnę rolnicy znowu zagłosują za Tuskiem z ludzką twarzą, tak jak zrobili to na jesieni. Nie mogę się natomiast zgodzić z dość efektowną tezą Ewy. Czasy się zmieniły i nie każdy dwojga nazwisk przywódca to yy, Człowiek na miarę Kostki Napierskiego. No nie, e, <laughs> droga Ewo, e, tamten e, osobnik to był zdrajca na żołdzie e, obcych i w niczym nie tłumaczyło go bycie bękartem króla Władysława czwartego. Jedno się zgadza. K N to taki sam chłop jak doktor K K. Z kolei Zbigniew proponuje refleksję bardziej ogólną. Zgadzam się, panie Marcinie, że życie jest cudem, ale czerwona ideologia widocznie tego nie wie lub nie chce wiedzieć. Wymyślanie durnych ideologii, klimatycznych rewolucji do niczego dobrego nie prowadzi. Przecież jeden wybuch wulkanu może zniweczyć w jednej chwili stuletnie wysiłki w ograniczaniu C O dwa. Święte słowa. Na zakończenie jeszcze jedna refleksja jeszcze jednej innej Ewy. Jako dziecko nie rozumiałam, dlaczego zawsze tak długo czekaliśmy z Wigilią na dziadka, który pierw szedł do stajni. Babcia opowiadała. Musi najpierw podziękować zwierzętom, że nas karmią i podzielić się z nimi opłatkiem. Byłam zazdrosna, widząc, jak zwierzaki go kochają. Do czasu, gdy zrozumiałam, że one mu jedynie jego miłość odwzajemniają. Dziadków mądrość i miłość, którą się dzieli, to najlepsze, co mnie w życiu spotkało. Piękne. Dziękuję pani. Dziękuję wam wszystkim. Do zobaczenia i usłyszenia.